Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale. Przede mną roczne wyzwanie, a ja na początku odcinka mam do Ciebie pytanie. Czy w drodze do szkoły, pracy lub sklepu udało Ci się znaleźć drobne pieniądze, biżuterię, portfel lub telefon? Czy zastanawiałeś się, co by było, gdybyś skupił swoją uwagę w miejscach takich jak stacje benzynowe, parkingi, parki przez kilka minut, ile udałoby Ci się znaleźć? Sam jestem ciekaw, jak będzie w moim przypadku, dlatego serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. Pamiętaj o dzwonku, żeby przychodziły Ci powiadomienia. No i co, serdecznie zapraszam do oglądania. Jeszcze ważna informacja. Wszystkie pieniądze, które uda mi się zebrać, no i tutaj dla Was niespodzianka, bo na swoje 30. urodziny zabiorę za równy rok czasu cały swój Team Goblin w miejsce, które jak i dla nich, tak i dla Was będzie niespodzianką. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam do oglądania. Na samym początku już przerosła mnie skala śmieci i puszek. Nie wziąłem z sobą dzisiaj plecaka, dlatego odpuszczam temat puszek, ale myślę, że tutaj spokojnie jestem w stanie nazbierać około dwóch worków, bo na każdym rogu wygląda to tak, jak widzicie. I miejsca takie jak parkomaty, potencjalnie najlepsze miejsce do szukania monet. I mamy pierwszą pięciopensóweczkę. Podejrzewam, że jest tego więcej. Proszę bardzo. I pensik. Kolejny pensik. Kolejne 5 pensów. I druga strona. Przyspawane. Ale syf. Głowa mała. Dobra. Sprawdzam drugą stronę.
No, you come with me.
Parkomat po drugiej stronie. Nie. Nie wierzę. Nie wierzę. Nikt mi w to nie uwierzy. <laughs> Nikt mi w to nie uwierzy. No jest próba. Jestem teraz ciekaw, czy jest białe złoto, czy srebro. I pens. Nie jestem wcale zaskoczony, powiem wam, bo są potencjalne miejsca, gdzie ludzie naprawdę gubią mnóstwo rzeczy. Zresztą widzicie, jaki tutaj jest syf wszędzie dookoła. No nic. W takim razie idę do jubilera i zaraz się okaże, czy jest to białe złoto, czy srebro. Ciężko powiedzieć.
No, it's 18 karat white gold.
And then go from there.
And it's a diamond.
That's diamond.
Yeah.
So that was very expensive.
It would be, yeah.
Yeah. Can you tell me how much money can worth roughly?
Oh, I wouldn't.
Because roughly.
I'd say sort of, I mean, second hand wise, you'd perhaps £300-400.
Yeah. 300, 400 pounds, yeah?
Yeah, but yeah.
Okay. Good, thank you very much.
Oh,
18 karatów, białe złoto z dużym diamentem. 1500 do 2000 zł, między 300 a 400 funtów. Tyle zaproponowali mi u jubilera od ręki. Pierścionek zostaje w tym momencie ze mną. Wrzucę ogłoszenie na lokalną społeczność. Postaram się znaleźć dziewczynę, która zgubiła ten pierścionek. W prawym dolnym rogu macie cały czas, jak będę znajdował jakieś monety, będzie ten licznik się nabijał, oby było tego jak najwięcej i rekord danego dnia. Myślę, że będzie ciężko pobić ten dzień, jeżeli nikt się po ten pierścionek nie zgłosi. Park po środku, jakieś stare cmentarzysko, po lewej parking, kolejny cel i parking po prawej stronie, także lecimy dalej. Zapalniczka jeszcze działa, o. Proszę bardzo. Funcik. Fajnie. Jak jest jeden, może być więcej. 20 pensików. Pensik. Komuś się majty popruły. Lubię takie miejsca.
Dwa pensiki. I mamy funt 23. Hopie, i laleczka jest voodoo. I laleczka voodoo nawet się znalazła. Cuda panie nie widzę po tych krzakach. Wszędzie leżą. Stacja autobusowa, spory ruch, a po lewej stronie zaraz duży parking, supermarket Sainsbury. No i co? Lecę przelecieć między wszystkimi autami. Mam jakieś jeszcze pół godziny czasu. Potem na powrocie jeszcze stanę na stacjach benzynowych, które gdzieś tam będą. Kolczyk czy pineska? Stacje benzynowe, jakieś takie miejsca po drodze. No i wystawki. Może ktoś coś wystawi, jakiś złom, meble, cokolwiek. Wszystko będę zbierał. Zobaczcie, ludzie przechodzą. Jest mnóstwo ludzi. I o, 10 pensów, jakiś papieros, ale tego nie zabieram. Może ktoś będzie to szukał. Ale 10 pensików, a ludzie przechodzą obok. Nasi tu byli. Warka. Z tymi puszkami to powiem wam, że no nie wiem, musiałbym mieć jakiś plecak z 300 litrów od kostek po szyję. Jaguar. Jaguar. Bo leży mnóstwo tego wszystkiego. Co to jest? Śmietnik nie będę otwierał. A jakby były pytania, czy się wstydzę takiego zbierania puszek i gdzieś tam, wiecie, bo cały czas mija mnóstwo ludzi, to nie. Mógłbym się wstydzić, jakbym robił komuś jakąś krzywdę, coś takiego, wiecie, niefajnego, a w tym momencie nie robię nikomu krzywdy, więc czego mam się wstydzić? No pieniądze leżą na ziemi, nie? Trzeba być głupim, żeby ich nie podnosić. No to tyle. Dobra, lecę dalej. Na drodze powrotnej sobie jadę powoli, oglądam lewą, prawą stronę. Jak będą jakieś wystawki typu meble, na jakiś złom, bo bardzo często się zdarza, że wystawiają przed dom do zabrania różnego rodzaju rzeczy, to na pewno rzucę okiem. Jak byłoby coś, co mógłbym sprzedać, o tak jak tutaj widzicie jest jakaś budowa, warto by było podejść do takiego kontenera, zapytać, bo podejrzewam, że tam też leży mnóstwo właśnie aluminium, miedzi, mosiądzu, jakichś rzeczy, które można byłoby upłynnić, sprzedać na skupie złomu. I zobaczymy. Nic nie odbijam, jadę już w stronę domu. Mam zaraz po prawej i po lewej stronie dwie stacje benzynowe. Też mnóstwo ludzi się zatrzymuje, dlatego stawiam samochód, jeszcze oblecę te miejsca. Za chwilę też będę Wam robił podsumowanie, także zostańcie jeszcze ze mną. Z tego miejsca podniosłem zdrapkę. <laughs> Podniosłem zdrapkę. Tutaj i tutaj. Nie zostaje mi teraz nic innego, jak tylko to spieniężyć. <laughs> Zaraz, zaraz po drugiej stronie. Thank you.
Okay, thank you, thank you.
<laughs> 5 funtów. Pieniądze leżą na ziemi. Dzisiaj mam taką dniówkę zrobioną, jak w Polsce miesięczna wypłata. 5 funcików na ziemi. Elegancko. Fajnie się zapowiada to wyzwanie. Jestem, kurczę, przeogromnie szczęśliwy, że się za to wziąłem. Thank you. No, czyli mogę zabrać. Przydadzą się. Zawsze nie mam gdzie tych szpargołów trzymać. No to już mam. Ops. Pieniegu. Zbierałeś, już gubisz. Muszę sobie jakąś puchę ogarnąć, ale na razie wrzucam tutaj swój dzisiejszy urobek. Brak mi w ogóle słów na ten temat. W ogóle na ten <laughs> odnośnie tego dzisiejszego dnia. No. 18 karatów, białe złoto. Dwa koła. Jestem ciekaw, czy uda mi się znaleźć właścicielkę tego pierścionka. W tym odcinku to tyle ode mnie. Nie spodziewałem się takiego rezultatu. Zobaczymy, jak to będzie dalej, jak to będzie wyglądało. Tak jak teraz, to chłopaków zabiorę do Dubaju na ten weekend. <laughs> Gdzieś na jakieś Malediwy albo coś, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy. Jutro lecę dalej. Będę na pewno w mieście, poświęcę następne pół godziny, godzinę, jak coś mi się udało znaleźć, to włączę kamerę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o aktywności, pisać komentarze standardowo, jak się podobało, no to się podobało, jak do dupy, to pisać do dupy, bo to ważne, pomagacie mi w rozwoju kanału. No i tyle. Do kolejnego odcinka. Cześć!